Cześć ziomeczki, witajcie, dziś nagrywam Minecrafta. Dlaczego to mnie nie widać?
Bo nie włączyłem kamery.
A.
Jestem mistrzem nad mistrzami.
Jak wiecie, nagrywam dziś Minecrafta, bo nie mam nic do nagrywania. Jestem w Minecrafcie w mojej willi. A z prowadzę. To jest taka moja poczekalnia, taki most, sam go budowałem. Bez my, sam. Drzewka rosną sobie. Tak, tu jest taki most. Mam enchantable. Chcecie, to wam mogę pokazać, no. O. Tu mam trzcinę, którą muszę teraz zebrać. Odcinki będą się pokazywały niekiedy. Nie będzie odcinków codziennie. Może będą dwa razy w tygodniu. Subskrybujcie mój kanał. Zostawcie łapkę w górę. To może się znajdzie następne nasze przygody z Minecraft. Nie wiem, jak to się będzie nazywać. Może to będzie Minecraft. Ten odcinek się będzie nazywać Moje przygody z Minecraft. I może ta seria, co ja będę teraz nagrywał, tą moją serię z Minecraft, to będzie się nazywała Moja seria Minecraft. Piszcie w komentarzach, jak będziecie chcieli, to i się i piszcie, jak się ma moja ta seria nazwać z Minecrafta. Co sobie wybierzecie, tak. I czy chce, i ten, i mój pomocnik się pyta, czy chcecie Minecrafta multiplayer. To, e, to będzie konkurs. To będzie konkurs na, na multiplayer. Minecrafta multiplayer.
Idź na moją grupę i tam ogłoszę konkurs.
Wbijcie na moją grupę i tam ogłoszę konkurs. Serio się śmieję, ale dziś będzie chichotka. <laughs> Nie no.
I kto wygra ten konkurs, to się Skontak- skontaktuję.
I kto wygra, ten ja się z nim skontaktuję.
Napiszę mu, że chcę z nim nagrać filmik.
Napiszę mu, że chcę z nim nagrać filmik. I tak, i będzie, i to tak będą, że ten, że jak ktoś do mnie przyjdzie, ten co wygra ten konkurs, no,
To tylko zaproszę jeszcze do znajomych i gadacie przez Messengera.
y, zapraszam do znajomych i będziemy rozmawiać przez Messengera.
I ty będziesz nagrywać.
I ja będę to nagrywał, tą naszą rozmowę przez Messengera, a później go zaproszę do mojego mieszkania i będziemy z nim nagrać przygody z Minecraft.
Ale wiesz, że jest taka aplikacja, że może, on może być nawet w Rosji, a będziecie mogli grać razem.
A i jeszcze będzie na taką, jeszcze konkurs będzie na taką aplikację, że on będzie gdzieś jest tam daleko, prawda? To i ten, i będziemy to, i będziemy można, bo będziemy mogli grać razem. Jak, jak jesteście za tym, to dajcie łapkę w górę, jak nie, to, to zostawcie łapkę w dół. Dobra, cześć, na razie.